Także Krisbiker przysłał taką paczuszkę. Aha. Ale kurde, zataśmował. Chyba chciał, żebym się pomęczył. Siemanko, witam wszystkich serdecznie w luźnym motovlogu. Na luzie pogadam o parę sprawach, pokażę wam coś ciekawego, co dostałem od Chris Bikera. Ale na początek chciałbym was poinformować, że jest jedna z takich nielicznych okazji, kiedy możecie się ze mną spotkać w konkretnym miejscu, a jest to właśnie Wrocław. Targi motocyklowe we Wrocławiu od 31 marca do 2 kwietnia w hali stulecia będą targi, na których będę i parę innych motovlogerów, takich jak Pitstop, Biker Boysi, Kasku, Markus Motovlog, Dominik, będzie Kacper, NSR i będzie Bednar. I chyba właśnie wszystkich wymieniłem, także udało mi się. <laughs> A jeszcze Mario, jeszcze będzie Mario. No, także fajna ekipa będzie. Zapraszam was serdecznie, jest okazja się spotkać właśnie na tych targach. Macie link do wydarzenia w opisie pod tym filmem. Także wejdźcie na te wydarzenie, zapiszcie się na Facebooku, jeżeli macie Facebooka. No i wbijajcie. 3 dni, bardzo fajna impreza. Będzie bardzo miło. Oczywiście zabieram ze sobą swój motocykl, także będziecie mogli na nim usiąść, zrobić sobie zdjęcie, jeżeli będziecie chcieli zrobić sobie ze mną zdjęcie, zgarnąć jakiś tam autograf, jakąś naklejkę. Także no będzie super. No i to jest w sumie najważniejsza informacja, jaką chciałem przekazać w tym motovlogu. A teraz mam taki plan, że zjedziemy sobie tutaj na parking i zobaczymy, co to Krisbiker mi przysłał. Podobno może się przydać coś dla motocyklisty. Także tutaj zjeżdżamy i rozpakujemy tą przesyłkę, bo mam ją właśnie w kufrze. Tak, ale muszę ściągnąć okulary. No jak w ogóle... O, nie wiem, czy widać. O, widać. Już w okularach śmigam. Także znowu problemy z parowaniem. Wiem, soczewki lepsze. Soczewki kup, nie będą parować. No ale soczewki to inny wydatek, inne problemy. Także są plusy i minusy. A ja Wolę okulary normalne. Także Krisbiker przysłał taką paczuszkę. Krisbiker podpisał się, pozdrowienia. Teraz muszę ją smartretować. Ale to szybko otworzę. Nie otwierałem, żeby to nagrać, co on tam przysłał. Podobno parę osób też dostało. Parę osób, którzy oglądają jego filmy. A ja byłem jednym z pierwszych subskrybentów Chrisa tak w ogóle. Aha. Ale kurde, zataśmował. Chyba chciał, żebym się pomęczył. O, <laughs> mamy to. Dobra, uwaga, uwaga. Otwieramy. O kurczę, ale bajerów. Ale nawysyłał bajerów. Co to jest? Aha, dobra, to jest opakowanie, jakieś miody polskie. O, naklejka. Africa Twin. <laughs> No, mój motor to nie Afryka, ale fajna naklejeczka. Pewnie komuś dam. No, nawet wiem komu. Mój mechanik jeździ Afryką. Może będzie mu potrzebna. Może mu się spodoba. Szczotka do czyszczenia łańcucha. No, osobiście ja nigdy nie używałem. Nie wiem, może spróbuję. O, co to jest? Jakiś taki brylok. O, Honda. <laughs> No to akurat trafiony gadżet, bo akurat jeżdżę Hondą. Coś tu jest. Uchwyt motocyklowy do GPS oraz smartfona. Rozmiar L. Wow, to jest fajne. To jest fajne. To jest fajne. To może się przydać. Z tego może będę korzystać. Fajna sprawa, taki pokrowiec na telefonik. O, jakieś naklejeczki kolejne. Nowa Bike. To nie znam. A, to jest właśnie coś do testowania. Jakiś taki próbny smar do łańcucha. Chain loop. To jest smar do łańcucha. <laughs> Pachnie jak perfum. Pachnie jak perfum. No i apteczka. No, mam nadzieję, że nigdy nie będzie musiała się przydać. Ale warto mieć apteczkę. I ja mam apteczkę tutaj schowaną w zadupku motocykla. Myślę, że warto mieć apteczkę. No <laughs> warto. To powinien być w sumie nawet obowiązek. O, koc. To powinien być obowiązek motocyklistów.
Jak w sumie w samochodzie też chyba jest wymagana, albo i nie. No nie wiem. Także no fajne, fajne gadżety. Fajne naklejeczki. Fajne, dzięki Chris. Pozdrowionka również dla ciebie. A ja wam polecam, oglądajcie kanał Chrisa. Link jego kanału wrzucę też w opisie filmu. On właśnie jest <laughs> taki gość, że rozdaje prezenty. Już widziałem, że rozdał parę kasków. <laughs> Fajne w ogóle filmy nagrywa, fajne modyfikacje pokazuje w motocyklach turystycznych. Hondę, tą Yamaha TDM-kę 850 przerabiał. Tak, no w sumie nie przerabiał, tylko przystosował do turystyki, a teraz Honda Varadero 1000, z tego co pamiętam. No nic, no ja dziękuję bardzo Chrisowi. Tak, motocykl w ogóle odebrałem od mechanika. Porobiłem podstawowy ten serwis, wymiana oleju, filtra oleju. Zrobione w końcu mam hamulce, nowe klocki, wymieniony płyn. No teraz to hamuje i będzie jeszcze lepiej hamowało, jak się dotrą. Także motorek przygotowany. Obroty fajnie wyregulowane. Mogę wam nawet zademonstrować, że super teraz chodzi. No patrzcie. Takie 1000-1100 obrotów. Fajnie chodzi i czuję, że motorek pośmiga w tym sezonie ze mną na trasy. Fajne trasy. Także dobra, ja już jestem przygotowany do sezonu. A, powiem wam, że jeździłem na Jawie, jak widzieliście na Facebooku. Dodałem zdjęcie. I w sumie nagrywałem film, ale byłem tak podekscytowany, że jeżdżę Jawą. Tak dawno na niej nie jeździłem, że trochę szalałem. Trochę wstyd się przyznać, ale się przyznam, trochę szalałem, trochę szybko jeździłem <laughs> Jawą, więc nie będę wam tego pokazywać, zostawię to dla siebie. Dobra, co to się dzieje na tym YouTubie? Zauważyłem, że wszyscy zmieniają swoje nazwy, wstydzą się już nazwy motovlog. Dlaczego? Nie wiem, może po prostu nie nagrywają tych motovlogów. No jak ktoś nie nagrywa motovlogów, a ma tak w nazwie kanału, no to wiadomo, że to jest No nieadekwatna nazwa kanału do treści, nie? Także nie dziwię się, no Koda zmienił nazwę, Unique zmienił nazwę. Bednar się śmieje, bo on już dawno miał zmienioną nazwę, nie miał motovlog, tylko Bednar Moto. Więc się śmieje, że on już to dawno, że on to zapoczątkował dawno, a teraz się moda niby zrobiła. Widzę, że Krzekosz też coś zmienił w nazwie. No także po prostu hańba. Po prostu hańba. A ja podejrzewam, że ja nie zmienię nazwy, bo jestem Adam Motovlog i chcę nagrywać motovlogi. Tak jak te. Takie luźne też. Dobra, odbiorę przesyłeczkę tylko. No i proszę bardzo. Przyszedł nowy tankpad. <laughs> Jest różnica, nie? To samo dziadostwo. Takie tankpady są po dyszce. Mój się trzyma bardzo długo i po co mam przepłacać, kupować coś za 6 dych, jak mogę za dyszkę kupić sobie. No i fajnie. Będzie fajne odświeżenie. No to wróćmy do tematu. Właśnie mówiłem o tym, że inni motovlogerzy zmieniają swoje nazwy na YouTubie. No ja nie zmienię. Ja mam ok nazwę. Niech każdy wie, nawet jakbym trochę zmienił styl nagrywania, że to się wszystko wzięło od motovlogów. No tak było, nie? Tak było. Wszyscy zaczęli siebie nazywać ktoś tam motovlog na początku, ktoś tam motovlog. Pitstop motovlog, Koda motovlog, Unique Silver motovlog, Daichu motovlog, Adam motovlog. O, Kasku, nie nazywał się Kasku motovlog. No to tutaj brawa dla Kaska. Mnie tam w sumie wszystko jedno, jak to się nazywa na tym YouTubie. Ja myślę, że ja mam nazwę bardzo adekwatną do kanału i lubię nagrywać motovlogi, lubię tak gadać, więc nie cierpię. Jest okej, jest okej. W ogóle teraz właśnie wracam też z agencji reklamy i także drukują się naklejki na Wrocław dla was. To są naklejki dla widzów, którzy mnie odwiedzą na targach. A, jeszcze wam nie pochwaliłem się, że nową oponę mam z przodu.
Już miałem wyjeżdżoną, prawie łysą. Dobiłem ją w wakacje w zeszłym roku w Alpach, bo też tam nieźle grzało, kilometrów się trochę natrzaskało. No to się troszkę stopiła. Stopiła się. No i w sumie to wyszło tak, że <laughs> mechanik sam mi wymienił. Ja nie chciałem jeszcze teraz wymieniać tej opony, ale powiedział, i tak byś przyjechał, i tak byś przyjechał to zrobić, więc wolę ci teraz to wymienić, bo nie powinieneś tak jeździć. No i przyznałem mu rację, że faktycznie by tak było. No za miesiąc bym przyjechał. A tak to przynajmniej mogę spokojnie, spokojnie jeździć i nie martwić się o to, że gdzieś tam się mi uślizgnie przednia opona, przednie koło. A ubiegam wasze pytania dotyczące zlotu w Częstochowie. Jak najbardziej będę tego 20 chyba pierwszego czy 23 kwietnia. Ten drugi termin. Będę w Częstochowie, także możliwe, że mnie spotkacie i się zobaczymy na miejscu. Tradycyjnie pojadę na to rozpoczęcie sezonu, ale <laughs> no wiem, że ostatnio mówiłem, że nie pojadę po ostatniej wizycie tam, bo to była jedna wielka tragedia. Ale w tym roku postaram się wcześniej wyjechać, żeby nie tłuc się w tych właśnie korkach motocyklowych. Także jak nie zobaczymy się we Wrocławiu, no to możliwe, że w Częstochowie się zobaczymy. Także są szanse. Wiecie, to są fajne okazje, jak ktoś nie jest tutaj z tych moich okolic, żeby się spotkać, nie? Jak nie ma możliwości przyjechania. Ja też nie za bardzo mam możliwość, no bo jest daleko. A ktoś bardzo chce się spotkać, no to to jest dobra, dobra opcja. No patrzcie sobie, jak teraz fajnie mi równiutko chodzi motorek. No super. Zagapiłem się. Dobra. To ja kończę. Trzymajcie się. Na razie. Zajrzyjcie do tych właśnie opisów, do opisu pod filmem. Tam znajdziecie te linki, o których mówiłem. No i pozdrowionka, trzymajcie się. Na razie. No, na razie chyba nie będzie motovlogów aż do Wrocławia, bo trzeba się przygotować i jest jeden wielki chaos. Trochę mam na głowie. No ale trzymajta się. Do następnych, no. Cześć, na razie.